No, siemanko, Elzon, Michał z tej strony. Więc słuchaj mnie. Mam tutaj jeden testnet na całkiem świeżej sieci. Sieć nazywa się Horizen. No i mam tutaj jedną taką aplikację, niby mają być tutaj takie nagrody, ale nie wiadomo. Więc po prostu przeklikamy sobie to dla świętego spokoju i nie będzie ten testnet wymagał żadnego zaangażowania finansowego, żadnych przedziwnych akcji na social mediach, tylko elegancko sama zabawa na zdecentralizowanej aplikacji. Ściągniemy sobie ze skrajnika jakieś tokeny testowe, przeklikamy to i później elegancko czekamy, aż obsypią nas złotem, więc z tym pozytywnym info zapraszam oczywiście na intro! No i super, więc lecimy tutaj. Tutaj jest właśnie informacja o starcie tego całego testnetu. Testnet nazywa się Yuma Testnet. Można tutaj zrzucać smart kontrakty na tokeny wymienialne, jak i niewymienialne, także deweloperzy mogą się pobawić. Tak jak powiedziałem, czas operacyjny do 26, czyli do końca weekendu. Jeśli chodzi o te smart kontrakty, to możecie sobie popróbować na remiksie to tam przeklikać. Ja przed chwilą klikałem, ale coś tam chyba nie działa, nie wiem. Więc tutaj jest ten testnet, który mam właśnie na celowniku i tutaj są swapy, jak i również domeny, bo to jest Zens Domain. Horizen, Zen Domain. Więc na początek co będziemy potrzebować do tego testnetu? Musimy sobie dodać oczywiście tą sieć testową. Potem wbijamy tutaj do nich na kranik, elegancko, submit. Dostaniemy chyba pół tokena, tak jest, pół T-Zen i wtedy wbijamy tutaj, tylko zmienimy sobie sieć. Dobra, jest, pokazuje mi tu 0 Zen, ale mam tutaj trochę tego. No i sprawdźmy, na co możemy sobie wymienić. No Zens możemy sobie wymienić, wymienimy sobie 0,1 Zensa. O, dużo tokenów dostaniemy, to elegancko, confirm. Zatwierdzamy to na naszym MetaMasku. Jeszcze raz zatwierdzamy. A nie, ja tu nie chcę się zmieniać na Arbitrum. Dodamy sobie ten token, niech on tu się pokazuje w tym naszym meta. Czemu nie? Dobra, ok, pojawiły się tokeny i jeszcze możemy sobie tego WZena. Czemu nie? A WZen akurat jest 1 do 1. Ciekawe, jakie one tu mają pulę płynności. Zen, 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 Zen. Czyli pewnie jeden jest zwrapowany właśnie, więc wymieńmy sobie na tego zwrapowanego również.
Ciach, wrapujemy, zatwierdzamy i cierpliwie czekamy. Dobra, jest zwrapowany. To jak już zrobiliśmy sobie wszystkie, to teraz tutaj dodajemy add liquidity i tego Zensa. I tutaj nie wiem, chyba potrzebujemy jakiś 0,0,5. Może tak. Trochę słabo to wygląda, jak tu dostaję te notyfikacje za plecami, ale jakoś spróbuję je zablokować. Dobra, dajemy tutaj tego approve'a. O, nie wiem, czy widzieliście, ale MetaMask wrzucił tutaj nową opcję, taką fajną, że można pisać, jakie konkretnie pozwolenie tutaj dajemy na te tokeny. Ja daję wszystko, bo to są tokeny testowe, także mnie to nie obchodzi. Czekamy tylko na zatwierdzenie i zrobimy sobie tego pula płynności. Dobra, jest. Teraz dajemy supply, confirm supply, potwierdzamy na portfelu. Chwilę to trwało, będziecie musieli się uzbroić w cierpliwość, ale poszło tak jak widać. I teraz jeszcze jedną tą pulę musimy tutaj postawić. Dobra, jest, siedzi elegancko. Możemy wrzucić też trochę tutaj depozyt. Wrzucimy tutaj 20 na przykład. Podpisujemy, deponujemy, zatwierdzamy i cierpliwie czekamy. Dobra, teraz stawiamy taką pulę Zensa do zwrapowanego Zensa dajemy tutaj supply i zobaczymy, czy to nam przejdzie, bo widziałem, że jeszcze takiej puli nie ma. To znaczy możliwe, że jest, ale nie mają farmy, więc my sobie taką pulę dodamy i możliwe, że będziemy pierwsi. Wtedy może coś zarobimy, jakiegoś testowego Zensa. Dobra, nie będziemy tutaj czekać. Zensa do zwrapowanego Zensa się nie da, ale jeszcze tam widziałem, że była taka kombinacja. Chociaż no, to nie ma różnicy, czy ten Zens jest tu, czy ten Zens jest tu, ale widziałem, że mają taką farmę, więc postawię im taką płynność, chociaż wydaje mi się, że to jest ta sama płynność, <laughs> którą postawiliśmy wcześniej. Dobra, dodane. To teraz możemy wejść sobie tutaj na farmę i dodaliśmy tego, więc teraz możemy dodać sobie trochę tego. Deploy, deposit, I mean. Czemu ja po angielsku mówię? 15 damy, a tu nie możemy dać approve'a. I czemuż to? No teraz wskoczył dopiero. Testuję cierpliwość ten testnet. Nie to, że my to testujemy, ale on też trochę testuje nas. Tak mi się wydaje, że to jest takie pod włos chce nas wziąć. Dobra, mamy tutaj już mamy zdeponowane. To może zrobimy taki myk, że weźmiemy tutaj withdraw, a ja nie mogę połowy sobie wypłacić, to ja nie chcę w takim wypadku. Niech to tu siedzi. Dobra, to mamy jedną i drugą. Teraz walimy tutaj na te Zen nazwy. Ostatnio ktoś pisał, na co my te nazwy mintujemy, po co nazwy, a kolego ID dostałeś, to teraz już wiesz. ID dostali również ci, którzy mintowali oaty na Galxe. Jeśli nie wiesz, po co są te oaty na Galxe, to czasami może się opłacać, czasami może się nie opłacać. Ważna jest bardzo cierpliwość. Dobra, Michu.
Lecimy z tym. Michu Zen. O, fajne nawet. Michu Zen. Na 5 lat to sobie zarejestrujemy. Sprawdźcie tylko, czy Wam wystarczy na opłatę transakcyjną, bo no mało dają tych tokenów. I teraz tak, tutaj request to register, później trzeba poczekać 30 sekund. Chodzi o to, żeby nie zarejestrował ktoś tej samej domeny w tym samym czasie, jak my to robimy, dlatego trzeba tutaj chwilę poczekać i właśnie nas przeniesie. I co, to już jest to? Ja nie wiem, czy ja to zatwierdziłem, czy nie, no ale wygląda, jakby to już było zrobione. Page not found. Refresh nic nie daje. No, view address. No kurde, na Explorerze nie widzę tej transakcji. Czy mnie ściemniają? No tutaj niby jest pokazana. Wymintujmy jeszcze jedną. Michaś. Wymintujmy jeszcze jedną dla pewności, też na 5 lat. Tutaj request to register. Only one Zen name can be registered per address. A, czyli no dobra. To już mamy chociaż odpowiedź, że znaczy, że nam się powiodło. Jeśli chodzi o jakieś tutaj konkretne atrakcje, żeby były jakieś Crew 3 czy jakieś outy, to raczej nie. Tutaj widzę, że retweetowali jakiś Hebeswap. Ciekawe, czy to działa na tej samej sieci. Jak na tej samej sieci, to możemy sobie przeklikać. Tylko żeby się to załadowało jeszcze, to byśmy przeklikali, ale no, o, ale to jest na Ethereum Classic jakiś. Co to jest? Nie, to nie dla nas, to dla chętnych. Jak chcecie, to klikajcie. Moment, bo tutaj jest jeszcze jedna rzecz. Tutaj możemy wypełnić ten formularz, tylko że to jest formularz od sieci. First of all, who are you? Not a developer. Nie będziemy ich ściemniać przecież, nie? What language do you use? Polish. Lecimy, no co? Ja buduję na BNB. Did you participate on Dune testnet? Aj kurde, coś nas ominęło niestety. Continue, thank you. Connect, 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 deploy, nie, deploy nie. Faucet, status, use, ok. No i tutaj really positive, zawsze positive. What do you like the most? Faucet. Dobra, tutaj się pokazała ta domena jednak. 101, taki, no gościu, no blond tak, ale trochę za długie te włosy. Okulary, wąs, wąs dzisiaj trochę krótszy, ale wszystko się zgadza. Dobra, okej, tutaj co mogliby poprawić? Tutaj nie. Just create, o, elegancko. What support resources do you utilize using the product? Documentation, ok, for... Tutaj dajemy im nasz adres, ok, piątkę dajemy, tutaj jakąś opinię szybko, e-mail, well done, big thanks, enter the giveaway. A to oni tutaj giveaway robią. Giveaway dodatkowo, jeszcze 3 winners will get stówę w Zenie. No to czemu nie? Przecież możemy się zapisać. O ja, tutaj jeszcze są taski. A na początku wideo mówiłem, że nie będziemy tych tasków robić, więc olać to. Znaczy kto chce, to może sobie zrobić.
Dobra, wydaje mi się, że to już chyba zrobiliśmy tutaj wszystko. W ogóle tak trochę nie powiedziałem wam, dlaczego to robimy, a odpowiedź jest tutaj w dokumentacji, w sumie to w white paperze. Chodzi mi konkretnie tutaj o tą linijkę, która bardzo rozgrzewa moje serduszko i 25% to jest taka no dobra liczba, którą fajnie, żeby właśnie ci testerzy tego testnetu dostali, bo wydaje mi się, że zasłużyli wszyscy, a tym bardziej jeśli ktoś przysłużył się całej społeczności i zrobił na przykład instrukcję w postaci wideo, to ta osoba szczególnie powinna dostać taki airdrop, mi się wydaje. Dobra, to by już było wszystko. Dzięki wielkie za uwagę. Życzę wszystkim powodzenia. Siemanko, pozdrówki. Yo.